Well Done. Uprawnienia UDT i SEP dla firm.
Cześć. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób należy wygaszać ładunek w czasie egzaminu UDT. Na początku za pomocą ruchu suwnicy postaram się ten ładunek oczywiście rozbujać. I teraz tak, ładunek buja się od lewej do prawej, tak jak wahadło. Kilka kluczowych kwestii. Przede wszystkim w momencie, kiedy będziecie wygaszać, musicie doprowadzić do sytuacji, w której cały nasz układ, całe to cięgno, lina, zawiesie oraz sam ładunek. Chodzi o to, żeby to wszystko jak najdłużej było w pionie, tak? Cały ten nasz układ ma być w pionie. Osiągamy to poprzez tak zwane gonienie ładunku, czyli jeżeli ładunek z prawej strony w lewą będzie leciał, to my również powinniśmy zasterować mechanizm, który spowoduje, że cały most również będzie jechał w lewo. I teraz to zaprezentuję. Proszę bardzo, jedziemy. OK. I widać wyraźnie, że doszło już do pewnego rodzaju zmniejszenia zakresu ruchu tego naszego wahadła. I w drugą stronę spróbujemy. Tak, ok. No, jeszcze można troszkę tutaj pokusić się o ustabilizowanie. Proszę bardzo, za pomocą trzech ruchów ten ładunek całkowicie nam się wygasił. Kolejne kwestie, o których musicie pamiętać, to obserwacja zarówno ładunku, ale też przede wszystkim tego mechanizmu, którym w danym momencie będziecie sterować. Jest to bardzo ważne, ponieważ w momencie, kiedy wciśniecie dany przycisk, to efekt widoczny na ładunku będzie dopiero po chwili, a ta chwila, nawet jeżeli to będzie pół sekundy, sekunda, to już jest bardzo, bardzo dużo. Tutaj kluczowe jest to, żeby w odpowiednim momencie wciskać i puszczać przycisk odpowiadający za ruch danego mechanizmu. Powodzenia! Well done. Szukasz uprawnień UDT lub SEP dla swojej firmy? Skontaktuj się z nami.